Witam Cię pięknie w kolejnym nagraniu z cyklu Sekrety Medium. Bardzo się cieszę, że znowu się spotykamy, choć przede mną dzisiaj bardzo trudne zadanie, bo postanowiłem, że w końcu trzeba zająć się tematem, który pojawia się właściwie przy każdej sesji, to znaczy z czym i z kim tak naprawdę pracujemy podczas sesji, z czym ja się łączę, co to jest to ciało subtelne i tak dalej. I kiedy starałem się trochę nakreślić sobie w głowie plan, w jaki sposób mam o tym wszystkim opowiedzieć, to zadzwoniła do mnie znajoma i dosłownie nawiązała do tego tematu i mówi do mnie: Darek, wymień mi wszystkie ciała, jakie posiadamy. No i <laughs> zaczął się problem, bo nie dość, że trafiła akurat dokładnie w ten temat, nad którym myślałem, no to mogłem też dzięki niej zweryfikować to, co chcę powiedzieć i zrozumiałem, że naprawdę jest to mega trudne zadanie. Chciałbym tutaj przede wszystkim przedstawić swój punkt widzenia. Dlaczego? Dlatego, że każdy, kto pracuje w przestrzeni hipnotycznej, każdy, kto pracuje z hipnozą, czy ktoś, kto bada ten temat, myślę, że trochę inaczej przedstawi to zagadnienie. Głównie z tego, co zauważyłem, tą naszą część duchową czy część energetyczną przedstawia się w postaci różnych ciał. I ja nie do końca lubię to nazewnictwo, choć uważam, że jest w pewnym sensie trafione. Mamy ciało, które odpowiada za emocje, ciało, które odpowiada za nasze myśli, za naszą energetykę, za siłę życiową, za nasze ciało eteryczne. Posiadamy również ciało seksualne, czy część właśnie tą, którą odpowiada za tą energię. Natomiast taki podział każdy, wydaje się, stworzy swój po to, żeby w jakiś sposób móc się w tej przestrzeni poruszać. No i ja też jakby poprzez to, co czuję, mam swoje spojrzenie na tą naszą część, która jest niewidzialna, ale bardzo dobrze wyczuwalna. Więc w moim wypadku jest tak, że ja bardziej patrzę na to całościowo. To znaczy, jeśli przyjmiemy, że nasza część astralna, która zawiera emocje, która zawiera właśnie nasze odczucia i te wszystkie zapisy z naszych doświadczeń, ta część astralna, traktuję ją jako jedną całość. Oczywiście, że niekiedy stosuję pewnego rodzaju uproszczenia albo odniesienia do tego, że część emocjonalna, że część subtelna, część mentalna, niekiedy stosuję tego typu opis, jeśli on jest ewidentny i powinien jakby w tym moim odczuciu się znaleźć i być tak właściwie zaznaczony. Natomiast dla mnie ciało astralne, czy bardziej część astralna, jest złożona z wielu innych części, czy stosując inne nazewnictwo, z wielu innych ciał. Natomiast dalej są inne nasze poziomy, bo jak wiemy, jesteśmy istotami wielopoziomowymi, więc do tych innych poziomów również docieramy, ale w sesji pracujemy głównie z tym ciałem astralnym. I tak jak astral jest jedną z części naszego istnienia, jednym z poziomów, to sam astral również ma swoje podpoziomy, nazwijmy to, więc trudno jest tutaj nakreślić konkretną liczbę poziomów, czy konkretną liczbę naszych ciał. To jest niezwykle trudne. To musielibyśmy wszyscy usiąść do stołu i ustalić pewnego rodzaju nazewnictwo i podzielić się swoimi doświadczeniami, tym jak widzimy te przestrzenie i ustalić jakąś jedną wspólną narrację, jakiś jeden wspólny schemat. Natomiast tego nie ma i wydaje się jest bardzo trudne stworzenie czegoś takiego, więc tak jak wspomniałem, opowiem, jak to wygląda z mojej perspektywy. Kiedy łączę się z istotą subtelną, bo często używam właśnie tego typu nazwy, część subtelna, to łączę się z tą częścią nas, która współuczestniczy w tych wszystkich doświadczeniach, które przeżywamy tutaj w fizyczności, ale odczuwa je w zupełnie inny sposób, to znaczy odczuwa je właśnie w sposób emocjonalny, czy w sposób właśnie mentalny, myśląc, mając pewnego rodzaju przekonania i tak dalej. Ta część astralna, czy część subtelna, w zależności jakiego słowa użyjemy, to jest ta nasza istota, która po oddzieleniu naszego ciała, czyli po naszej śmierci fizycznej, dalej funkcjonuje właśnie w tej przestrzeni astralnej. Tam jakby funkcjonuje zupełnie bez ciała i podejmuje jakieś decyzje w zależności od tego, czy są jakieś uwarunkowania, jakieś karmiczne, czy jakieś inne przekonania, które każą jej się uczyć i wybrać kolejne życie. To jest właśnie ta nasza część pozbawiona jakby ciała. No ciało nie jest wieczne, jak wiemy, natomiast ta cała reszta, te zapisy, które powstały w wyniku naszego życia, dalej tam się znajdują. No i tutaj jest właśnie też ta trudność, że tą część astralną niektórzy nazywają duszą. Dla mnie dusza jest częścią naszego istnienia na innym zupełnie poziomie. Dlatego pewnego rodzaju skróty, czy nasze wyobrażenie, że to ta część, która jest niewidzialna, czy ta część, która jakby odłącza się od naszego ciała i później w tym astralu przez różne pułapki reinkarnacyjne i w tej przestrzeni międzywcieleniowej się tam porusza, to jest właśnie dusza. No dla mnie to nie jest dusza. Choć zdarzało mi się gdzieś tam dla uproszczenia użyć jakby takiego stwierdzenia, ale generalnie to ciało astralne czy część astralna dla mnie duszą nie jest. Dodatkowo jeszcze w tej naszej części astralnej jest również wpisana podświadomość, czyli to wszystko, co gdzieś później wpływa na nas i poprzez pewnego rodzaju zachowanie, odczucia, czy emocje, czy jakieś zapisane traumy, gromadzi jakby pewnego rodzaju zakres danych, które później uwalnia i w sposób taki niekontrolowany często przez nas wpływa na nasze decyzje, na nasze całe życie, na nasze czasem słowa, reakcje. Więc to dla mnie też podświadomość jest w tej części astralnej na pewnym poziomie tej naszej części astralnej. I to jest właśnie problem. I teraz, jeżeli tego sobie nie wyjaśnimy przed sesją, to może dojść do pewnego rodzaju skrótów myślowych, tak jak na przykład, że połącz się z duszą, no to ja się połączę z czymś, co będzie wykraczało poza ciało astralne i być może dostanę tam zupełnie inną odpowiedź niż gdybym dostał ją z tej części astralnej, z którą łączymy się, bo takie są założenia sesji, żeby właśnie tam zrobić najpierw porządek, zrobić odczyty i zrozumieć, jaki jest problem, na przykład coś, co mogło się zapisać w naszej podświadomości lub emocje, które zgromadzone w tej części też na nas wpływają. I tutaj warto też zaznaczyć, że w momencie, kiedy my tworzymy pewnego rodzaju całość, czyli jesteśmy sobie jakimś człowiekiem z imieniem, z nazwiskiem, z pewnego rodzaju doświadczeniami, z tożsamością i z przekonaniem, że jesteśmy tym człowiekiem, to <clears throat> funkcjonujemy w taki sposób, że mamy swoje zmysły, mamy swoje myśli, mamy swoje odczucia, przeczucia i tak dalej. Więc tworzy to pewnego rodzaju całość. A w momencie, kiedy łączę się z tym człowiekiem, z tą częścią właśnie astralną i docieram do tej warstwy emocjonalnej, to te emocje wtedy odczuwam zupełnie inaczej niż normalnie, w normalnym trybie, czyli widzę coś, myślę o czymś i jednocześnie też mam jakieś do tego odczucie, czyli w efekcie jakieś tam podejście się pojawia i emocje są tylko składową całości jakby tego doświadczenia. Natomiast w tej części już emocjonalnej, stricte w tamtym miejscu jest sama emocja. I ta emocja daje właśnie odczucie dużo silniejsze, dużo bardziej precyzyjne, dzięki któremu można odtworzyć później sytuację, która doprowadziła do wywołania tej emocji lub grupy doświadczeń, które wzmocniły te emocje. I łącząc się właśnie z częścią astralną, takie informacje możemy uzyskać. W ogóle łączenie się z tą częścią energetyczną naszą, tą astralną częścią, powoduje, że jestem też połączony z pewnego rodzaju polem informacyjnym, bo oprócz emocji, to właśnie tam, między innymi tam są wpisane nasze doświadczenia, głównie z tego i pamięć właściwie też z naszego bieżącego życia i z poprzednich również, na pewnym zakresie, na pewnym poziomie, bo jeszcze później wrócimy, gdzie dodatkowo jeszcze te nasze doświadczenia się zapisują. I teraz to, co nie jesteśmy w stanie zapamiętać w części fizycznej, czego nasz umysł nie jest w stanie zarejestrować, tam to istnieje cały czas. Oczywiście ja tutaj będę musiał doprowadzić do jakichś uproszczeń, żeby już nie wchodzić, że również ta informacja zapisuje się w świadomości zbiorowej, że w kronikach Akaszy i w ogóle w przestrzeni ta informacja, każda myśl też się zapisuje, ale to zostawmy. Przyjrzyjmy się nam jako istocie, co się dzieje z tymi naszymi doświadczeniami, myślami, emocjami. One zapisują się właśnie w tym ciele astralnym. I teraz chodzi o to, żebyśmy dotarli do tego, co tam jest zapisane i określili, co jest tam takiego, co tworzy jakąś blokadę czy nieprawidłowość w funkcjonowaniu nas jako człowieka, jako istoty. I właśnie to jest rolą sesji głównie, żeby zrobić tam ten odczyt i zrobić z tym porządek, uświadomić człowiekowi, z którym pracujemy, czy przypomnieć mu, co wydarzyło się, czy co doprowadziło do tego, że jest teraz w takim stanie i ma takie podejście do życia i nie widzi innych rozwiązań. Wtedy właśnie dotarcie do tych wspomnień, czy do tych czynników, które to sprawiły, właśnie powodują uświadomienie i w efekcie często wyzwolenie. Natomiast na innych poziomach właśnie tego naszego istnienia są inne nasze części, na przykład dusza. Dusza to jest taka większa baza danych, w którą wpisane są właśnie wszystkie nasze doświadczenia, wszystkie nasze emocje, wszystko, co jesteśmy sobie tylko w stanie wyobrazić i nawet to, czego nie jesteśmy <laughs> sobie w stanie wyobrazić, jest tam zawarte. I w momencie, kiedy się łączy z duszą, jest odczucie takiej miłości, takiej bliskości i olbrzymiego szacunku do tego, czy do tej części istoty, która te wszystkie doświadczenia niesie w sobie, jest to w niej wszystko zawarte. Tam z mojego punktu widzenia, z mojej perspektywy, trudno jest nawiązać dialog z tą naszą częścią, ponieważ to jest bardziej kwestia tego, że są tam zawarte właśnie informacje, z którymi trudno jest dyskutować czy szukać odpowiedzi na pytania. Tam to jest po prostu wpisane, jakby to była taka trochę neutralna informacja, że to tam jest i pytać, czy to jest dobre, czy złe, jest troszeczkę bezcelowe. Można by było powiedzieć, że dusza już jest na poziomie niedualnym, że to po prostu jest i koniec. Więc można tam zrobić pewnego rodzaju odczyt, dotrzeć do informacji tam zawartych i ewentualnie później wyciągnąć wnioski. Przy czym już na tym poziomie, o którym mówię teraz, na poziomie duszy, w sesji rzadko docieramy. Jakby trzeba by było poza chyba sesją albo rozszerzyć jakby założenia sesji do tego, żeby tam również docierać. Sesja ma za zadanie właśnie bardziej, z tego przynajmniej co ja widzę, oczyścić te nasze astralne części, ten astralny poziom, bo tam jest największe zakłócenie. Fajnie by było, gdybyśmy częściej mogli właśnie eksplorować te wyższe nasze poziomy, czy wyższe, czy bardziej może te inne, pozostałe nasze poziomy. I dalej, żeby już nie wchodzić zbyt mocno w szczegóły, bo chciałbym tutaj tak na marginesie powiedzieć, że nie chcę tutaj tych wszystkich poziomów rozkładać na czynniki pierwsze, żeby nie komplikować tego przekazu dzisiaj. Natomiast oczywiście możemy wrócić i zrobić takie rozróżnienia, nazwijmy to, czy taki podział już bardziej szczegółowy. Natomiast teraz chciałbym tylko powiedzieć, żeby było bardziej zrozumiałe to, z czym, z kim pracujemy podczas sesji. Natomiast bardzo ważne jest też teraz, żeby zwrócić uwagę, że są jeszcze wyższe poziomy, do których miałem okazję dotrzeć. W sesji bardzo rzadko tam się dociera, a mianowicie do nadświadomości. Niektórzy powiedzą, że właśnie nadświadomość to przecież też jest, w sesji się pracuje, ale to jest kwestia nazewnictwa, ale i tak według mnie to wtedy będzie ten poziom astralny, natomiast kwestia dotarcia do nadświadomości, do tej naszej części, o której mówię, do której jestem w stanie niekiedy dotrzeć, odczuć ją jest czymś zupełnie innym. To jest doświadczenie, które jest pełne miłości, pełne wzruszenia, pełne zrozumienia. Nie ma tam absolutnie żadnej oceny, żadnego warunkowania, żadnego dobra, zła. Jest po prostu takie czyste bycie i nie ma też tam logiki takiej typowo ludzkiej, więc tam o tyle jest komunikacja utrudniona, jeśli będziemy tam próbowali zadawać pytania typowo ludzkie. Dlaczego to się stało, dlaczego to jest złe, dlaczego ktoś mi to zrobił. Tam raczej takich informacji się nie uzyska, to znaczy można próbować, natomiast wydaje mi się, że to jest bezcelowe, czując to wszystko, co tam można w pewnym sensie zrozumieć, ale bardziej poczuć. To jest już taki poziom jeszcze, wydaje mi się, nie najwyższy, bo później jest jeszcze wyższa nasza część, czy część, która jest jeszcze bardziej jakby fraktalnie, można by było powiedzieć, na innym poziomie, gdzie ten strumień informacji, strumień energetyczny, który tam płynie, jest dużo, dużo wyższy. Ale to zostawmy teraz. To jest tylko takie bardzo proste rozróżnienie do tego, żebyśmy zrozumieli, że pracując właśnie podczas hipnozy, głównie próbujemy zrobić porządek właśnie w części astralnej. I teraz tam też są takie uproszczenia w stylu, kiedy mam się połączyć właśnie z kimś, no to można mieć takie dziwne wrażenie, że ja się gdzieś muszę przemieścić, że muszę gdzieś tam znaleźć tą istotę subtelną, odnaleźć ją gdzieś tam milion kilometrów stąd albo kilometr stąd i właśnie zrobić odczyt, rozpoznać ją i tak dalej. To jest właściwie znowu kolejne uproszczenie. Uproszczenie takie, żeby nasze umysły mogły w jakiś sposób to bardziej zrozumieć. Tak naprawdę to ciało subtelne i te wszystkie właśnie elementy w stylu właśnie ta część emocjonalna, mentalna, one są w nas, czy naokoło nas, one nas otaczają, one jakby nam towarzyszą, one są cały czas w tym samym miejscu. Natomiast można mieć takie poczucie, że to jest zupełnie w innym miejscu, gdzieś daleko, daleko, dlatego że ciało subtelne, to ciało nasze energetyczne, Ono nie ma oczu, nie ma zmysłów, w związku z tym rzeczywistość widzi zupełnie inaczej. Nie widzi rzeczywistości tak jak my w fizyczności, w związku z tym jest w innym, jakby w innych warunkach, jest w jakiejś przestrzeni. My również jesteśmy w przestrzeni, tylko w przestrzeni fizycznej, gdzie nasz umysł jest w stanie czytać w jakiś sposób tą rzeczywistość, ale to jest dalej jakby przestrzeń, którą akurat poprzez nasze zmysły odbieramy w konkretny sposób. Każdy wie, jak wygląda drzewo, jak wygląda niebo, jak wygląda nasze otoczenie. Natomiast ta część subtelna, ona tych oczu nie ma. To my dostarczamy jej jakby tej części tych wszystkich bodźców w postaci chociażby emocji. I ciało subtelne jest w innych warunkach, w innym spektrum postrzegania tej rzeczywistości, więc tam widać i czuć zupełnie coś innego. Ale tak naprawdę to dalej jesteśmy my i nie jest to gdzieś oddalone, tylko po prostu jest to wszystko tu i teraz w jednym miejscu, tylko na innych częstotliwościach. Na kompletnie innych częstotliwościach, częstotliwościach, które są niewidzialne dla oczu. Niekiedy to uproszczenie może zdezorientować i dać takie poczucie, że to takiego rozdzielenia też bardzo często jest właśnie pytanie do części subtelnej. Zapytaj tą część subtelną, tą część energetyczną o to czy o tamto. Tak jakbyśmy przez to właśnie uproszczenie bardziej oddzielali się od samych siebie, czyli wyobrażali sobie siebie jako kogoś zupełnie innego albo coś innego, jakiś zupełnie inny twór, coś, co jest inne, coś, co jest może większe, coś, co jest nieśmiertelne, coś, co czuje, coś, co jakby doświadcza, coś, w co wpisane są inne nasze życia, gdzie są zapisane jakieś właśnie zależności karmiczne i tak dalej. A tak naprawdę to jesteśmy my, tylko że w innym stanie jakby skupienia, na innej częstotliwości, ale trzeba zawsze pamiętać, że stanowimy z tą częścią całość. Więc dochodzi do takiej naprawdę dziwnej sytuacji, może nawet trochę śmiesznej, że w sesji pytaniem do siebie pytamy tak naprawdę samych siebie. Pytamy samych siebie, chcąc jakby odpowiedzi, która przyjdzie poprzez moje słowa na przykład, zamiast zapytać faktycznie siebie i tą odpowiedź uzyskać wewnątrz. Często sobie nawet nie uświadamiamy, że te odpowiedzi naprawdę płyną z nas i mamy te odpowiedzi, ale my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jeśli pytamy, to ta odpowiedź powinna przyjść z zewnątrz i wtedy to będzie bardziej logiczne, bardziej prawdziwe i mamy tendencję do tego, żeby ignorować właśnie to, co sami sobie przekazujemy. I brak tego zaufania powoduje właśnie też kolejne takie rozdzielenia, że nie jesteśmy w stanie sobie w jakiś sposób wyobrazić, czy poczuć siebie jako właśnie tą całość. Więc pamiętajmy zawsze, że my to my i nie ma tutaj żadnych podziałów, chociaż różne nasze części odpowiadają za coś innego, więc stąd niekiedy powstaje ten problem w postrzeganiu nas samych i dlatego wciąż, wciąż szukamy tego, kim jesteśmy, szukamy tej prawdy, a tak naprawdę nie musimy jej szukać, bo to wszystko jest wewnątrz nas, jest to wręcz wpisane w nas. Jesteśmy naprawdę jednością. Natomiast nie potrafię znaleźć innego sposobu, jak opisać właśnie to, co tam się czuje. Właściwie fizyczności tam nie ma, choć pewne jakby warunki, które tam panują, są zbliżone do tych fizycznych, bo ten poziom astralny jest dość podobny do części fizycznej. Nasza istota jest troszeczkę inaczej jakby zarysowana, jesteśmy taką bardziej eteryczną postacią, gdzie mamy normalnie ręce, nogi i tak dalej. Jesteśmy bardziej taką poświatą niż taką gęstą istotą, która ma takie fizyczne ciało. Natomiast jest tam wszystko bardzo podobne, natomiast pewnych rzeczy nie widać tak jak w fizyczności i to może być problemem. Myślę, że tak to zostawmy, ten podział uprośćmy do tego, że jest nasze ciało fizyczne, jest nasze ciało astralne, które składa się z wielu, z wielu jakby poziomów, jest nasza dusza, jest nasza nadświadomość i jest źródło, którego również jesteśmy częścią. I to wszystko jakby stanowi takie podstawowe poziomy naszego istnienia, a tych części pomiędzy na razie nie będziemy rozważać. Jeśli będziecie zainteresowani, jeśli będą pytania lub macie swoje doświadczenia, potraficie to w jakiś sposób nazwać, jestem otwarty na to, żeby się tego dowiedzieć, jak to wygląda z waszej perspektywy. Może wypracujemy jakiś model, który będzie nam ułatwiał w ogóle opowiadanie o tym, czy tłumaczenie tej rzeczywistości, która jest dla nas niedostępna z poziomu właśnie fizycznego. I bardzo zachęcam do tego, żeby wnikać jakby w głąb siebie, żeby odczuwać siebie, bo wtedy zrozumiemy, że jesteśmy całością, <laughs> że to ciało astralne, czy ta część nasza astralna, czy inne nasze części, to nie jest coś odrębnego, coś, co jest gdzieś nie wiadomo gdzie, tylko że to jesteśmy my i odczuwając to, zrozumiemy, że jesteśmy całością i zaczniemy rozumieć tą układankę i poskładamy jakby się w całość. Mam nadzieję, że nie skomplikowałem tego przekazu, tego co chciałem powiedzieć. Tak jak wspomniałem, naprawdę jest to bardzo trudne dla mnie zagadnienie. Mam jednak nadzieję, że będzie to takim początkiem do tego, żebyśmy ten temat mogli zgłębiać coraz bardziej i wciąż odkrywać właśnie naszą naturę i ją coraz bardziej rozumieć i poprzez to właśnie stawać się wolni, spójni ze sobą, no i spełnieni. Bardzo dziękuję za kolejny wspólny czas. No i czekam jak zawsze na Wasze pytania, na dyskusje, na komentarze i do zobaczenia w kolejnym nagraniu z cyklu Sekrety Medium.